Słuchajcie, chciałbym Was serdecznie przywitać w imieniu Centrum Kultury na wycieczce w ramach ferii zimowych. Zaplanowaliśmy dwie wycieczki do Teatru Lalki i Aktora w Wałbrzychu. Czyli również jest w czasie ferii zimowych teatralnie. Mam nadzieję, że ferie upływają Wam w dobrej atmosferze i odpoczywacie. I cieszę się bardzo, że fani teatru dzisiaj w autobusie razem z nami. W teatrze fajny spektakl, Tajemniczy Ogród, a później, a później zobaczymy. Poddamy się temu, co zaproponują ci, którzy rządzą teatrem, oprowadzą nas, zobaczymy miejsca, w których normalnie widzowie być nie mogą. Bardzo się na to spotkanie cieszymy. W przyszłym tygodniu również jest wyjazd do Wałbrzycha na inny spektakl, ale póki co skupmy się na dzisiejszym dniu. Na razie jedziemy do Wałbrzycha.
A, a co to jest za ptak?
No nie widzi panienka gil z czerwoną szyjką, a łobuz jeden nic poń lubi, jak się o nim gada. O, proszę, proszę spojrzeć, wie, że o nim mowa. Łobuz jeden.
Y, tutaj mnie przywiódł. Na tamtym murze siadał. To jest ten ogród zamknięty.
Jaki ogród? Tam nie ma żadnego ogrodu, tylko mur i tyle. Niech panienka stąd już idzie. Nie ma tu nic do oglądania.
Ale musi być gdzieś furtka.
Nie ma żadnej furtki! Niech panienka stąd już idzie. I ty też fruń stąd. Mało to ja mam kłopotów na głowie? Żadnej furtki nie ma i nikomu nic do tego. Do widzenia, panience.
Do widzenia. I znów tu jesteś. A gdzie ty lecisz? Poczekaj chwilkę. O, siadłeś. Co, co to jest? Jakieś wejście. Furtka? Furtka! Ale zamknięta. To pewnie ta furtka. Furtka do zamkniętego ogrodu. To jest ten ogród, o którym mówiła Marta.
Opowiedzcie może naszym widzom, o czym był ten spektakl.
Było takiej dziewczynce, co straciła rodziców, co do wuja pojechała.
Podobał wam się spektakl?
Tak.
Jakbyście tak chcieli zaproponować swoim kolegom i koleżankom tutaj przyjazd do tego teatru, to polecilibyście?
No, dziesięciu to no dziesięć. Dziesięć.
Tak, fajnie było, tak?
Tak, bardzo fajnie.
A ogólnie powiedzcie, jak spędzacie ferie?
Fajnie.
A co robicie na feriach?
Ja jeżdżę na narty.
No ja tu nie jestem na żadnym zimowisku ani nic, ale no ma- mama jest napis- zapisywała na dużo fajnych zajęć, więc ja mam nawet dobrze.
No ja tak samo.
I tym, no, robieniem tych lalek, budowaniem tych lalek zajmują się właśnie te panie, które tutaj są. Pani Ula, pani Beata. E, brawo!
To jest też takie tworzywo, to się nazywa styrodur albo styropian. O, takie tworzywo, albo ze styropianu wycinamy takie kulki.
Tak wygląda projekt techniczny, który dała nam pani scenograf. To jest ślimaczek do nowej sztuki o żabci i ropuchu. I ja i koleżanka wycinałyśmy główki żab.
Ciekawe, co to będzie za kostium. Czyj to będzie kostium? Co to będzie za postać?
No, wymyślcie.
Zdra- kto, kto ma pomysł?
Kamizelka kuloodporna.
A tak, tak.
Na plecy.
Żółw jakiś?
No, dobrze, musiałem się zgarbić.
Ja myślałem, że będzie książę Dracula troszkę mi tak.
To będzie taki żółw Dracula.
No było bardzo super i było bardzo ciekawie.
A co ci się podobało?
No, no ta sztuka była y, fajna, bo jakby po, pokazała tak tą y, książkę, ale tak nie do końca, ale było bardzo ciekawie.
Bardzo mi się podobała kariera ar- y, autorska.
Mi się bardzo podobało i chciałabym, y, tak jak te panie, tworzyć lalki.
No to wszystko okej.
Tak.